Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur, pozdrawiam Was dzisiaj stojąc pod drzewem, gdyż na przykładzie drzewa pragnę pokrótce omówić pewną kwestię niezmiernie istotną dla życia Kościoła, narodu czy każdej innej wspólnoty, której Pan Bóg wyznacza wspólną drogę i powierza jakąś misję dziejową. Otóż każda taka wspólnota na kształt drzewa jest zasadzona w konkretnym miejscu i w konkretnym czasie, zapuszcza korzenie głęboko w swojej glebie, a z tych korzeni wyrasta pień, z pnia z kolei konary, gałęzie, które wydają liście, owoce. I takie drzewo żyje, ono jest żywym organizmem, ale jest żywe dopóty, dopóki właśnie organicznie się rozwija. Taka wspólnota jest sztafetą pokoleń, z ojca na syna. Przenosi się pewne wartości, pewien charakter, styl i to trwa, to żyje. Jeżeli dokonuje się próby odcięcia pnia od korzeni, następnie korony od pnia i jakiegoś sztucznego skojarzenia korony bezpośrednio z korzeniami, to przecież takie drzewo umiera. Ono staje się drewnem. Nie masz przede wszystkim, skąd ta pewność, że my trafiamy do właściwych korzeni? Często możemy pomylić. I korona może spocząć wcale nie na korzeniach własnego drzewa, tylko drzewa zupełnie obcego. Powtórę, bez pnia te resztki szybko uschną. Liście uschną, zwiędną, nie wydadzą żadnego owocu. Takie drzewo obumiera, staje się drewnem, z którym ktoś może zrobić wszystko, co mu się żywnie podoba. I tak jest na przykład z życiem narodu. Dopóki naród stanowi sztafetę pokoleń, z ojca na syna przekazywane są wartości, przekazywany jest charakter narodowy, wspólne cele, dążenia. Jeżeli się rozwija, prowadzony przez Boga w ciągu wieków, w ciągu dziejów, dopóty jest żywym, zdrowym organizmem.
Ale jeżeli się próbuje nawiązać do jakichś wyimaginowanych pradziejów, w sumie nieznanych, wymyślanych, jak na przykład wszystkie ruchy neopogańskie, chociażby w socjalistycznych Niemczech Adolfa Hitlera, gdzie ci socjaliści narodowi wymyślali sztuczną jakąś religię, wyobrażali sobie tam starogermańskie wierzenia pomieszane jeszcze z czymś, robili jakieś przedstawienia, jakieś tam odgrzewane niby kulty religijne. Podobnie jest z całym neopogaństwem współczesnym. Przecież to jest głupie i chore. Jak można odgrzebywać coś, o czym się nawet nie ma pojęcia, co do czego nie ma się pewności, że to w ogóle było rzeczywiście, że z tych korzeni rzeczywiście wyrastał nasz pień. Nawet tych korzeni nie znamy, to są jakieś tylko domysły, hipotezy. Tak podobnie jak dam przykład Górki Klasztornej, najstarszego znanego sanktuarium maryjnego w Polsce z roku pańskiego 1079, najstarsze znane sanktuarium. I tam jest taki święty gaj prowadzący do sanktuarium, aleja taka, gdzie rzeczywiście był jakiś kult pogański jeszcze przed chrześcijańskim objawieniem. I tak Duch Święty prowadził, że najpierw tam był jakiś kult pogański, potem dopiero objawiła się Matka Boża. Na tym gruncie przyjęło się chrześcijaństwo i nasz naród tam dojrzewał, wychowywał się i wzrastał. To jest organiczny wzrost zdrowego, normalnego, żyjącego drzewa. Ale przy tym świętym gaju ktoś zrobił próbę rekonstrukcji owego pierwotnego pogańskiego miejsca kultu. Postawiono jakieś tam kamloty, jakieś posążki światowidów, nieświatowidów, a nikt tak naprawdę nie wie, czy to tak wyglądało, czy inaczej wyglądało. Czy nasi przodkowie jacyś tam dawni prehistoryczni czcili światowidy i kupały, czy jakieś inne bożki. Kto to wie w ogóle? To są wszystko tylko czcze domysły i tak naprawdę nieistotne. Bo to z tych korzeni dopiero Pan Bóg wyprowadził prawdziwy, zdrowy pień chrześcijański, nasz, polski. I on zaowocował wspaniałą, naszą, unikalną, jedyną w swoim rodzaju, przepiękną, przebogatą sarmacką kulturą. To są owoce.
To jest cały dorobek, wspaniałe dziedzictwo naszych dziejów, naszych przodków. Jeżeli ten pień odcinamy i sięgamy do jakichś zupełnie dziwnych, wymyślonych korzeni, to przecież grzeszymy jakąś straszną naiwnością. To jest naiwne i chore. I w ten sposób dajemy z siebie zrobić drewno, które inni mogą zużyć na podpałkę albo wyciosać z tego, co im się żywnie podoba. Tracimy naszą tożsamość religijną, narodową, przestajemy być sobą, przestajemy być zdrowym, żywym drzewem, tym polskim drzewem, które wyrasta z naszej rodzimej gleby i wypuszcza w przyszłość wspaniałe konary, gałęzie, niewiędnące liście i dojrzałe owoce naszej kultury duchowej i materialnej. Pozbawiamy się tego wszystkiego dobrowolnie. Inni mogą z nami wówczas zrobić, co im się tylko żywnie podoba. Więc nie dajmy się na to nabrać. Bądźmy żywym, zdrowym drzewem, a nie jakimś chorym drewnem przeznaczonym na podpałkę. Trzymajmy się żywo tradycji naszych przodków. A jeśli już jakiś fragment pnia odcięto, jeżeli ileś pokoleń już poszło inną drogą niż ta odwieczna, którą nam Pan Bóg powierzył. Jeżeli mamy misję bycia rycerstwem przedmurza chrześcijaństwa, taka była cała pierwsza Rzeczpospolita, ale jeżeli zatraciliśmy tego sarmackiego ducha, jeżeli przestaliśmy być tymi rycerzami przedmurza, jeżeli daliśmy się już bardzo jakoś duchowo, kulturalnie spauperyzować, zniewolić, co wtedy? Wtedy, jeżeli jeszcze są przedstawiciele tej wspólnoty, tego narodu, którzy zachowali owego ducha rycerskiego, sarmackiego, którzy są jeszcze przedstawicielami tej jedynej w swoim rodzaju przepięknej, bogatej, polskiej, szlacheckiej kultury, to trzeba sięgnąć do tego i odbudować. Ten kawałek pnia jeszcze można włączyć, rany się zabliźnią i drzewo na nowo zrośnie się i wypuści zdrowe, potężne konary, które wydadzą gałęzie, wspaniałe liście i owoce.